Tym odkurzaczem mopującym możemy również odkurzać dywany na sucho. Już pokazuję, jak to się robi. Włączamy przycisk
Tryb auto. Tryb ssania.
tryb ssania. I wtedy nie moczymy oczywiście dywanu wcale. I odkurzamy. Nadaje się do jakichś większych zabrudzeń, bo jeśli chodzi o takie drobne pyłeczki, jakieś takie, to no może nie, nie jest taki idealny jak typowy odkurzacz, ale daje radę naprawdę. Zmieniamy tryb
Tryb turbo.
i możemy już odkurzać na mokro.
Funkcja całkowitego czyszczenia włączona.